Dzień dobry Państwu. W tym roku przypada stulecie urodzin Mirona Białoszewskiego, pisarza związanego miejscem urodzenia, miejscem sześćdziesięciu lat życia, no i wreszcie miejscem śmierci z Warszawą. To dzisiejsze wystąpienie traktuję jako takie drobne, zaledwie, bo warunkowane tą konwencją mini wykładu, przypomnienie tej postaci. Tej postaci niezwykłej z wielu powodów. Te moje uwagi opatrzyłem tytułem Białoszewski, pisarz osobny. Osobność bowiem uważam za najważniejszy wyróżnik jego zarówno twórcy, jak i, jak i dzieła. Profesor Anna Sobolewska, przyjaciółka Mirona Białoszewskiego i zarazem autorka znakomitej o nim książki, noszącej tytuł Maksymalnie udana egzystencja, przywołuje na początku swojej opowieści o Białoszewskim zdanie Konstantego Jeleńskiego. Przypomnę je. Jeleński powiedział o Białoszewskim: nikt nie był do niego podobny, a on był podobny do wszystkich. Jest to opinia bardzo trafna. Białoszewski, będąc kimś nie rzucającym się w oczy, całkowicie wtopionym w codzienność, równocześnie był zupełnie wyjątkowy. Zarówno w tym, co pisał, jak i w tym, jak żył. To rozróżnienie zresztą na życie i literaturę w przypadku Białoszewskiego jest dość sztuczne, ponieważ on swoje życie kreował, a chyba jeszcze lepiej powiedzieć teatralizował, traktując je jako rodzaj nieustającej zabawy bądź, bądź gry. Świat wokół siebie organizował na sposób teatralny i była to na ogół zabawa improwizowana. On potem oczywiście to wszystko opisywał w swojej prozie, jak choćby w Donosach rzeczywistości, czy w tomie Szumy źle, zlepy ciągi. Pisał o tym także w swoich wierszach. Wreszcie w tworzonym na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych kabarecie Kici Koci. O tej teatralności jedna z jego bliskich przyjaciółek opowiadała tak oto, ja teraz przywołam tę opowieść. W jakich dekoracjach Miron Białoszewski odgrywał swój życiowy teatr? Gdy go poznaliśmy, mieszkał przy placu Dąbrowskiego, gdzie wiele lat wcześniej działał teatr osobny. Zajmował wielki pokój z wnęką, w której stał tapczan. W tej wnęce przedtem odbywały się przedstawienia, tak więc Białoszewski, leżąc w łóżku, znajdował się jakby na scenie. W przedpokoju była pamiątkowa graciarnia po teatrze osobnym, jakieś płótna, dekoracje ustawione przodem do ściany oraz sławny wieszak, który grał niejedną rolę w sztukach Białoszewskiego. Potem wchodziło się do pokoju, gdzie była wnęka z tapczanem. Goście siadali przed nim tak, jak kiedyś siadali widzowie przedstawień, jak kto mógł. Na nielicznych krzesłach, na skrzyniach z płytami albo na podłodze na małych dywanikach. Niektórzy siadali wprost na tapczanie, było to miejsce uprzywilejowane. Tyle opowieści. Białoszewski żył i pisał po swojemu. Miał swoje przyzwyczajenia, obsesje, upodobania. Na przykład bardzo nietypowo jadał i to yy, yy, zarówno jeżeli chodzi o pory, jak i o skład menu. Dzień bardzo często zamieniał w noc yy, i na odwrót. W jednym z wierszy pisał: yy, z dnia robię noc, czarne okna, śpię. W nocy dzień. Chodzę, czytam, jem. Większość czasu, jeżeli nie latał po mieście, bo swój ruch bardzo lubił nazywać lataniem, spędzał, jak słyszeliśmy, leżąc na tapczanie, także leżąc przyjmował gości na słynnych wtorkach we własnym mieszkaniu. Najpierw przy Placu Dąbrowskiego, a potem w połowie lat, od połowy lat siedemdziesiątych Białoszewski mieszkał przy ulicy Lizbońskiej na dziewiątym piętrze. Nie lubił jaskrawego światła, miał upodobanie do samotności, słowem był introwertykiem, lecz zarazem był nastawiony na ludzi, zwłaszcza na grono stałych, stałych przyjaciół, którymi się otaczał. To jeden z wielu paradoksów jego osobowości. Wydawał się wyizolowany z życia, a równocześnie hojnie dzielił się wszystkim z innymi. Umiał się cieszyć towarzystwem, cenił sobie, jak napisał, parę osób, mały czas. Zresztą ten tytuł, Parę osób, mały czas, nadał później filmowi ukazującemu postać Mirona Białoszewskiego reżyser Andrzej Barański. Film no, nakręcono mniej więcej piętnaście lat temu. Co przyciągało ludzi do Białoszewskiego? Na pewno niezwykłość stylu życia, na pewno oryginalność i niekwestionowana, niekwestionowana wartość jego twórczości. Sądzę jednak, że główny powód był inny. To mianowicie, że Białoszewski tworzył wokół siebie przestrzeń wolności. Co ciekawe, był przy tym wolny od wszelkiego buntu, od kontestacji. Istniał nie przeciw, ale poza życiem politycznym, poza ideologiami, poza normami społecznymi czy rodzinnymi. Reprezentował sobą coś, co określiłbym jako cichą, ale bardzo silną wolność wewnętrzną. Zachłannie obserwował wszystko wokół siebie. Zarówno sprawy ważne, jak i drobiazgi. Te drobiazgi nazywał zwykłościami i wszystko to przetwarzał w literaturę.
Patrzył na świat oczami poety i notował. Notował wszędzie. Zresztą pisał o tym między innymi w Szumach, zlepach, ciągach. Ja taki krótki fragment przypomnę. Wpadam w tramwaj, zapisuję. Wysiadka, wysepka, zapisuję. Na Foksal też. Który to autor robi przed wydawnictwem, a ja jeszcze piszę na schodach. Patrząc na świat, przeżywał, jak mówił, nieustanne błyski. Widział banalne rzeczy jako coś wyjątkowego. Można wręcz powiedzieć, że przeżywał swoiste objawienia, epifanię codzienności. Sam mówił o tym skromnie i uważał, że rzeczywistość ma w sobie ukrytą poezję, jedynie trzeba ją dostrzec. Mówił, że rzeczywistość to artystka. Wystarczy uważnie patrzeć i to wszystko. Wobec tej rzeczywistości Białoszewski przyjmował postawę dystansu, świętej obojętności, trochę jak mistrzowie zen. Uczestnictwo w świecie według Białoszewskiego jest możliwe pod warunkiem bycia zdystansowanym wobec samego siebie, zdystansowanym świadkiem własnych przeżyć. O czym pisał? No przede wszystkim o codzienności, o y, wizytach w sklepie, o główkach kapusty, o łyżce durszlakowej, o piecu, o podłodze, o lampie i tak dalej, i tak dalej. Można by dużo wymieniać. Sporo też pisał oczywiście o sobie, ale od codzienności przechodził niepostrzeżenie do spraw egzystencjalnych, a niekiedy wręcz metafizycznych. Początkowo był traktowany jako piewca rupieci, tak go określał jego odkrywca i admirator jego poezji Artur Sandauer. Potem mówiono o nim, że nobilituje, a nawet sakralizuje codzienność. Dla Stanisława Barańczaka, który poświęcił na początku lat siedemdziesiątych książkę Białoszewskiemu, był przede wszystkim poetą lingwistą. Wreszcie poetą myślicielem nazwała go Grażyna Borkowska, jednocześnie dodając, że uniwersalna refleksja u Białoszewskiego zawsze bierze się z bacznego obserwowania drobiazgów. Czy może być na przykład swoistym objawieniem patrzenie, jak ludzie mijają się na ulicy? Dla Białoszewskiego jak najbardziej i tu przypomnę jego wiersz do N N. Nagle wycinasz się z pomieszanych form ulicy, wypukłością nóg, twarzy. Zbliżasz się pół, mijam cię pół. Jakże mi szkoda tej zawsze jednej strony niewidzianej. Odchodzisz pół, ruch innych kroi cię w coraz drobniejsze kawałki. Nic mi z ciebie nie zostało nagle.
Powtórzę, czytanie utworów Białoszewskiego to kontakt z rzeczywistością dobrze znaną, a przecież nagle nową i fascynującą, jakbyśmy widzieli ją po raz pierwszy. Jaki miał program poezji? Kilkakrotnie formułował ten program. Ja wybrałem tutaj taki fragment, w którym utrzymany jest w stylu Białoszewskiego. Jest napisany, jak to mówiono, jak badacze mówią, po Białoszewskiemu. Proszę posłuchać, cytuję mistrza. Odformienie, dotreściowywanie. Treść się nie mieści, to potłuc ładność, formę, harmonię, brzmienidła i pięknidła miary estetyki i poetyki. Rozwalić wierszowatość, wdzięk, dźwięk, umiar, smak, a przekazać to, o co chodzi. Dotąd pisać wiersz, aż doniesie, co trzeba. A czy wiersz się zrobi, czy nowela, czy na pół stroniczki, czy na dziesięć, to nieważne. Podejmować każdy temat, każde byle co, którego nikt nie tyka. I tylko z tego żywego, a dla innych niby niepozornego, może wyrosnąć żywa poezja. Dla tych powodów Białoszewski, jak mówiłem, spisywał wszystko. Uważa się go za poetę lingwistę i tym samym ta nazwa poeta-lingwista sugeruje, że dla Białoszewskiego język, kwestie formy poetyckiej były ważniejsze niż, niż treść, niż zawartość. Nic bardziej mylnego. Białoszewski zapisywał, chciał zapisywać swoje widzenie świata, ale ponieważ język i to w swoim systemowym kształcie jest oporny, Białoszewski po prostu rozwalał gotowe formy i tworzył, tworzył nowe. Mówił, że czuje się właścicielem, a nie niewolnikiem języka. Tak jak zresztą mówił również, że czuje się właścicielem, nie zaś niewolnikiem rzeczywistości. Interesowało go w języku przede wszystkim to, co niesystemowe, to, co znajduje się poza normą, bar- czyli bardziej język potoczny niż literacki, bardziej język mówiony niż pisany, bardziej mowa dziecka niż człowieka dorosłego. I właśnie w tych sferach potoczności języka mówionego, języka dziecka szukał inspiracji dla swoich operacji lingwistycznych. Natomiast wszystkie te przetworzenia, powtarzam, były nie celem, a środkiem. Środkiem do zapisu swojego widzenia świata. Trzeba dodać koniecznie, że zapisu w bardzo różnych formach. Zapisu w formie wiersza, zapisu w formie prozy, przykładem pamiętnik, między innymi pamiętnik z Powstania Warszawskiego oraz późniejsze tomy tych małych próz.
Zapisów w formie spektaklu teatralnego. Białoszewski w połowie lat pięćdziesiątych założył Teatr na Tarczyńskiej, a potem jako kontynuację Teatr Osobny, a także w formie tak zwanego filmikowania. Co ciekawe, Białoszewski w latach siedemdziesiątych kręcił filmy z Romanem Klewinem i surrealistyczną malarką Adą Buraczewską. Wreszcie od połowy lat siedemdziesiątych aż do śmierci, Białoszewski zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, Białoszewski pisał dziennik intymny. Dziennik, który ukazał się po trzydziestu latach od jego śmierci. To jest opasły, dziewięćsetstronicowy tom, nosi tytuł Tajny Dziennik. Jak w innych swoich tekstach, także w dzienniku Białoszewski zapisywał ten ruch rzeczywistości, przy czym zapisywał go bez żadnego planu, ponieważ uważał, że rzeczywistość nie ma żadnego planu, my tylko jej jakieś tam plany narzucamy. Czyli zapisywał w całym chaosie, no i równocześnie w całym bogactwie. Jego życie notowane w dzienniku prezentuje się jako świadomie przeprowadzany eksperyment. Dziennik trochę też zmienia obraz poety. To już nie jest ten zafascynowany zwykłymi drobiazgami, tymi, tymi zwykłościami codzienności, dlatego że w dzienniku Białoszewski bywa czasem drapieżny. Pojawia się też w dzienniku atmosfera tych czasów, czyli koniec epoki gierkowskiej, pierwsza Solidarność, no wreszcie, wreszcie stan wojenny. Ale najwięcej Białoszewski pisze o sobie i ludziach, z którymi był zaprzyjaźniony. Czyli na przykład bardzo dużo miejsca poświęca domowi Romana i Ady, tych ludzi, z którymi kręcił awangardowe filmy. Pisze o swoim bliskim przyjacielu Leszku, który zamieszkał po nim w mieszkaniu przy ulicy, przy placu Dąbrowskiego. Zagląda bardzo często do swojej przyjaciółki Jadwigi Stańczakowej na Hożą i wreszcie na Chłodną do swoich przyjaciół Anny i Tadeusza Sobolewskich. Białoszewski lata w tym dzienniku nieustannie po mieście, mnóstwo się dzieje. On zapisuje, i to ciekawe jest, że on zapisuje ważne wydarzenia, chociażby powstanie Solidarności, ale nieodmiennie pozostaje zdystansowany. Pisze: ja się razem z innymi nie kołyszę, ale słucham uważnie.
Nie ulega żadnym zbiorowym emocjom, do końca życia broniąc prywatności i osobności. Co trzeba by było powiedzieć na końcu? No, chcę powiedzieć, że to wszystko, cały ten jego projekt życia udał się znakomicie. Ludwik Hering powiedział o, o życiu Mirona Białoszewskiego, że była to maksymalnie udana egzystencja. Udana egzystencja i dodać trzeba równie udana twórczość. Udana, ponieważ Białoszewski we wszystkim, co robił, pozostawał wierny sobie. Białoszewski się do niczego nie zmuszał, nie ulegał żadnym powszechnym stereotypom i schematom. No, można zadać pytanie, czy w ogóle tak można? Czy to nie jest dziwactwo albo wręcz rodzaj infantylizmu, tak nie podlegać niczemu? Owszem, w tym wszystkim było coś z dziecka, że na nic nie zważał, że żadne konwencje go yy, nie dotyczyły. Był to jednak świadomy wybór. Można by powiedzieć, że byłoby to, było to ocalanie w sobie dziecka, ale chyba lepiej powiedzieć prościej, że było to ocalanie wewnętrznej wolności. Białoszewski i swoim życiem, i swoją twórczością potwierdza, że tak można. Dziękuję bardzo za uwagę.